Cztery, start! No jest to był żarcik, Wiolka. Co? Już! Już! Burdel zrobiliście mi w domu? Burdel mi zrobiliście? Kto was puścił?
Jaki burdel? No, No, Wiola drzwi otworzyła.
Kto was puścił?
Powiedziała, że możemy wejść.
Si si siadać, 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 siadać.
Usiądźcie tutaj, na chwilę. E, musimy pogadać. Musimy poważnie pogadać.
Masz trzy sekundy, trzy sekundy. Liczę do trzech, idziesz do swojego pokoju. Raz.
Ja?
Dwa.
Idź, kurde.
Trzy.
Idź stąd. Wyjdź, idź.
Skąd mieliście adres?
No, Wiola nam wysłała tak dwadzieścia trzydzieści razy lokalizację i no nie napisała wprost, że mam przyjechać, ale stwierdziliśmy, że fajnie było odwiedzić ją w tej nowej rezydencji.
To chyba oczywiste.
Wysłała nam parę zdjęć, że to fajnie wygląda i chcieliśmy zobaczyć to na żywo, na żywo po prostu.
I dlatego przychodzicie o drugiej w nocy, tak? Dlatego przychodzicie o drugiej w nocy i męczycie e, pracujących ludzi, którzy ciężko pracują, żeby się utrzymać na tej pieprzonej platformie zwaną, zwaną YouTube'em, a wy sobie przychodzicie i po prostu niszczycie komuś wieczór, tak?
Danie specjalne, czyli o Jezu.
Wijące się robaczki, które zaraz Nie, nie.
Tylko nie żałuj im. Nie żałuj.
Kamuś? Kamuś?
Co?
Wiesz, że jak ja będę następnym razem robić śniadanie, to tak samo to zjesz.
Normalnie, kurde, na chama daj im te kanapki.
Tak, zagadamy ich i...
Oni tak tego nie zjedzą. I tak tego nie... No nie zjedzą tego, no jak? Zjadłeś coś takiego?
Jakbym się nie skapnął i nie zobaczył, że tam
No to, to trudno nie zauważyć, jak one się wychodzą normalnie z kanapki.
Może on, oni są zamotani, oni nie widzą.
Chodzi o to, żeby widzieli, że ich nie chcemy, rozumiesz?
Tak, oni mają zrozumieć to, rozumiesz?
Ej, oni uciekają.
I papryki mogłeś jeszcze.
Dobra. Macie tutaj na zagrychę y, po budeczce.
Tak, żebyście sobie zagryzli. Zagryźli.
E, no, ale tutaj
Ja już wcześniej... Wydaje mi się, że powinno wam zasmakować.
Z dodatkiem kanapeczki.
Ja już wcześniej... O, poczekaj, bo spadło. Spadło dodatek. Weź sobie dodatek. Ja już wcześniej zjadłem, ale zjem sobie jeszcze.
Skąd znaleźliście nasze tradycyjne danie?
Że słucham?
No nasze tradycyjne danie.
Smacznego, smacznego.
Idealnie, dziękuję za zagrychę do tej pysznej
Ja myślałem, że coś tam
Ja myślałem, że to będą zwykłe kanapki, już się bałem.
Z tej kanapki, nie? Coś tam trochę wypadło z tej kanapki.
Gdzie uciekasz ze stołu?
Z sałaty, no, z sałaty. Czasami tak bywa, że z sałaty tam trochę wypadnie, nic się nie dzieje, nie?
Co ty główki odgryzasz?
Mhm. Dobre są, najlepsze. Jak na polu, bo jak zbieramy sobie na polu nieraz stonki, właśnie takie robaczki to jest rarytas, traktujemy jak chipsy normalnie. Mm.
To nie wiesz, że to im smakuje.
Niedobrze mi. Serio jest niedobrze.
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 Przysięgam.
Samym widokiem patrząc na to, oni się cieszą.
Co? Tak, zrobię im więcej kanapek.
Do kaloszy.
Do sandałów nie, bo będzie widać.
Do kaloszy.
No, chroń. Idź.
Czekajcie, idą, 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 idą. Dobra, weźcie to zanieście do kuchni i...
Pójdziemy tamtędy naokoło.
Ja mu mówię.
Ej, na pewno nic nie widzieli?
Nie.
Co jest?
Mam dla ciebie ofertę, nie do odrzucenia. Ty już jesteś na głodzie, nie?
No, dawaj. No, powiedzmy.
O, powiedzmy, że lubisz kuski.
No, no tak.
A ty coś się tak patrzysz? Też lubisz kuski?
Nie wiem. Nie, nie lubię kuski, ja lubię wiole.
Słuchaj, chcesz kostkę?
No kurde, stary.
My ci załatwimy kostkę, tylko musisz dla nas coś zrobić. Wejdź do bajora i powyrywać troszeczkę tych chwastów.
Takie coś? O
Co już? Gdzie on idzie? Co on robi?
Chcecie zobaczyć?
Ale co? Co się stało?
Bierzcie buty, nie? Bo może z nim wejdziemy tam.
Chcecie z nim się popluskać trochę y, w bagienku?
Ty, ty też masz takie mokre trochę buty?
Padało.
Padało chyba, co?
Padało.
Weź trochę powyrywaj tych chwastów.
A może wskocz?
No wyrwaj, po, weź, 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 wejdź i powyrywaj trochę chwastów.
Weź Ej, weź rozbieg.
I ci załatwimy kozę, za to mówię ci, zajebista koza będzie.
Rozbieg.
Taka dobra koza, że taki to jeszcze nie miałeś, nie?
Dawaj na małysza.
Dawaj, wskakujesz tam? Idź, tam na środek, na środek. Tylko uważaj na ten, na te liście.
I troszeczkę powyrywaj tego, nie?
Dobrze ci idzie, dobrze. On chyba ma doświadczenie chłopak w tym. Wie co robi. Jak woda ogólnie?
Gdzie te kozy?
Ale poczekaj, no powyrywaj trochę.
A jak
Same pijawki, ale z kus.
Ale tu nie masz kozy, masz powyrywać i my ci przyniesiemy kozę na wieczór.
No, na wieczór będziesz miał kuskę taką mua, petardunia, tak.
No.
Picobello.
Taka pasła, y, większa, taka masywna.
Młodziutka, taka młodziutka, taka
Młodziutka, taka tłuściutka, tłuściutka będzie.
Trochę jak w jacuzzi.
Coś nie tak jest z tymi chyba wąsami. Robiłeś?
Nie no, mówię ci, padało.
Relaxing.
Tak,
Relaxing.
Ty, ale ty miałeś pracować, a nie się opieprzać.
Relax.
Trochę sobie odpocznę.
Ja mam dość, nie?
Jest okej już?
Ja nie brałem żadnej bluzy ze sobą. Ja nie mam żadnej bluzy, żeby mu chociaż na chwilę dać. A ty masz jakąś bluzę?
No nie. Uspokoiliście go?
No już jest spokojny.
Czujesz się już dobrze?
Lepiej, nie.
Na pewno jest wszystko okej.
Nie, no chyba już będzie dobrze.
Ej, to moją bluzę! Ej, mi się nawet nie chce biegać, tak.
Czemu on?
Opętany, opętany, on jest chory. Mogliśmy ich nie brać, może rozstańmy się po prostu z nimi. Tak po prostu sobie nagle pójdźmy od nich.
Widziałeś coś takiego?
to tak nie można, bo inaczej przyjadą do domu tak czy siak.
Ja pierwszy raz w życiu widzę... Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego.
Co znowu?
O ty suko, ło, ale wymiana piękna.
Weź mi pomóż po podnieść to od dołu.
Górę?
No nie, nie dotykajcie, to jest czyjaś własność, nie możecie tak o sobie dotykać i wchodzić do czyjegoś auta.
Ten wydech jeszcze.
Nie dotykajcie go.
A to jest czyjaś własność, ludzie.
To jest czyjaś własność.
Ale my tylko oglądamy, nic nie robimy złego. Dobra, nie otwieraj, nie otwieraj.
No kolejne dwadzieścia minut zmarnujemy na to, że się podniecacie jakąś furą.
Ja myślałem, że nasza Skoda Ja myślałem, że nasza Skoda ma felgi dobre, ale te to są...
Przed nie wiadomo jakiego wieku.
Te, że niby te felgi są dobre.
Auto, zostawcie.
Stary, to jest, to jest flak.
No dobrze, ale to z flakiem wygląda nawet.
To nawet nie jeździ.
Aha.
Ale to jest stary grot, to jest nic! To jest tragedia! Tym nie pojedziesz nawet! Stary gruchot dla starego dziada, nie dotykajcie tego nawet. Wy się jeszcze czymś zarazicie.
Moje marzenie się spełniło.
Że co, że dotknąłeś malucha?
Tak, że go zobaczyłem w końcu.
On tym trzęsie, nie możesz tego trząść, bo to jest czyjeś. Widzieliście, patrzyliście od spodu?
Tak,
Tak?
Nie ma ryski, zadbany.
Nowa wymiana.
No, zajebisty
A jaki silnik masz? Nie wiem. Jak? To trzeba sprawdzić jeszcze raz.
Ty stary, ja nie chcę nic mówić, nie?
No.
Ale ja już chyba wiem, po kim Wiola taka jest. W sensie, że to jest rodzina, to widać, nie?
Widać, nie? Od razu.
Widać, tylko że ona się wydaje taka bardziej wyedukowana, chyba podstawówkę skończyła, nie? Tak, tak, tak widać, jakby była po samym podstawówce.
Ja myślę, że prawie, pra, prawie jakby ukończyła podstawówkę. O, jakby w ogóle była w tej szkole, to ona tak wygląda.
Skończyła mi.
Ty uważasz, że twój kuzyn jest normalny, że coś takiego tatuuje?
Ja tego nie rozumiem, stary. Nie wiem, ja sobie tego nie wyobrażam.
A ty co sądzisz o tym?
To nie jest normalne.
Dla mnie to jest kompletny świr, nie? Ja nie wiem, jak tak
Ale od dziecka z nim było coś nie tak. Od dziecka z nim coś nie tak było.
Karina, ty, ty, co sądzisz o tym, że będę mieć chodzącą reklamę?
Ty będziesz miał chodzącą reklamę. My będziemy mieli chodzącą reklamę. Nie tylko ty, tylko my. Bo to jest nasz kanał, nie tylko twój.
No to jest chory pomysł, nie? Jakby nie patrzeć.
Dobra, chodźmy już. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało.
Ja myślałem o tym, żeby sobie tutaj wytatuować ruchy wsi, no ale może być też kamuś.
No, jeden H, jak to się mówi, jeden H, no, może, może nawet lepiej.
Może nawet
Ja pierdzielę. Co?
Potem.
Co, żałujesz?
Mm, nie wiem, sam teraz.
Co? Podoba ci się czy nie?
Podoba ci się czy
No tak, no ale...
No co, masz w końcu dziarkę taką jak chciałeś.
Ty co się stało?
Coś stało, właśnie.
No, w szoku, w szoku jestem.
Zapnij sobie koszulę.
Ale co się stało? Co jakieś takie...
No, no, no nie.
Podoba ci się? Wiedziałem, że ci się spodoba.
Co?
No nie podoba mi się.
Co ci się nie
Nie podoba mi się, chcę to usunąć.
Co?
Chcę to usunąć.
Ta, usunąć. Generalnie jakbyś szybko, Jak szybko byś pobiegł do toalety, to byś sobie mógł wycisnąć.
Można to usunąć?
Zaraz odpalę laser albo żelazko i...
Można to od razu usunąć?
Tak, musisz wycisnąć to sobie.
No dopiero co masz zrobioną świeżą dziarę.
Ale ja chcę to usunąć.
Ale nie świeżą dziarę!
Ale ja chcę to usunąć.
Jesteś jakiś tępy czy co?
Ale to, co ile trzeba czekać, żeby usunąć?
Jak? Można tak na świeżą dziarę? Nie można chyba, nie?
Tak, miesiąc czasu, no.
Dobra, chodzi o to, że... E, co ty panikujesz?
Ale, ale co ty, nie rozumiem.
Przed chwilą tak się cieszyłeś, a teraz żałujesz?
Mówiliśmy ci, ale ja mu mówiłem, mówiłem ci, że będziesz żałować. I co?
Przynajmniej nie potwierdzaj wi widzom, że mieliśmy rację.
To jest magnes na laski, no.
Jak już ci się podoba, to powinno ci się podobać do końca. Teraz co widzowie sobie pomyślą, że taki zmienny jesteś, że jednak nie chcesz y, namawiać widzów do subskrybowania naszego najlepszego kanału?
Nie no, oczywiście, że chcę, żeby subskrybować.
No właśnie. No to
Tatuaże od razu podkreślają człowieka.
W końcu poruchasz.
No, w końcu.
W końcu.
Tak? W końcu nie będziesz prawiczkiem, jeszcze się na łyso opierdziel i w ogóle.
Przyjdzie ten dzień.
To już nikt nie podejdzie na łyso.
Dresik i wiesz, gangsterka totalna.
Trzy paski i jedziesz, nie? No, przez miasto.